Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Zielone Koty. Z tej strony Marta Lulek i dzisiaj chcę Ci pokazać najnowsze kolekcje Lemoncraft. Jedna kolekcja jest taka różana, lekko vintage'owa, postarzana, w różu, w beżu, w delikatnych brązach. I w, tej ko-, w skład tej kolekcji wchodzi bloczek dwadzieścia na dwadzieścia jako kolekcja bazowa, trzydzieści na trzydzieści kolekcja bazowa i dwadzieścia na dwadzieścia jest to bloczek z arkuszami podstawowymi, takimi basicowymi tłami oraz grafikami do wycięcia, a całą kolekcję kończą badziki. Druga z nowości to jest kolekcja Hope, która jest utrzymana głównie w niebieskościach, jaśniejszych błękitach, ciemniejszych. I tutaj również mamy bloczek do wycinania dwadzieścia na dwadzieścia. Do tego kolekcja główna dwadzieścia na dwadzieścia i trzydzieści na trzydzieści, a na koniec piękne badziki. Każda z tych kolekcji jest wydrukowana na papierze dwieście pięćdziesiąt gram. W kolekcji dużej znajduje się sześć podwój-, pod-, dwustronnych arkuszy, a w kolekcjach dwadzieścia na dwadzieścia są to po trzy arkusze jednego wzoru. Dzisiaj będę korzystać z tego arkusza, który właśnie Ci pokazuję, w delikatne różyczki i z dużą kompozycją. Wykorzystam do tego też bazę z Rzeczy z papieru. Ta baza ma długość dwadzieścia i pół centymetra, a szerokość jedenaście. Ja sobie lekko ją docięłam, żeby było jedenaście na dwadzieścia. I tutaj zobacz już, jak układam poszczególne fragmenty arkusza. To jest jeden arkusz pocięty na cztery części. Tył i środek sobie chcę wykorzystać z tymi drobnymi różyczkami, a tutaj został mi kawałek dosłownie papieru, z który ozdobię dziurkaczem ozdobnym, brzegowym i on spo-, zrobi mi ładną falbankę i z tego powstanie kieszonka, gdzie można wsadzić pieniądze albo kartę podarunkową. I teraz już biorę się za klejenie. Do klejenia wykorzystam klej introligatorski w Zielonych Kotach. Możesz sobie wybrać dowolny klej, czy to Eco Scrapbooking, czy klej od Asi Szulik. Ja dzisiaj korzystam z tego od Asi Szulik. Oba kleje bardzo dobrze mi się sprawdzają. Mają bardzo przyjemną konsystencję i mają y, precyzyjną końcówkę, którą sobie bardzo chwalę. Zauważ, że każdy arkusz, który wycięłam, y, zostawia białą ramkę na bazie. Bardzo lubię ten efekt, powoduje też, że y, praca nabiera trójwymiarowości i zawsze staram się, żeby każdy arkusz był o pięć milimetrów mniejszy od poprzedniego. Tutaj oklejam tył, dlatego że dla mnie jest ważne, żeby kartka była z każdej strony oklejona. I jeszcze został przód. Zawsze staram się, żeby klej dojeżdżał do brzegów, żeby potem nic nie odstawało.
I jak już posmaruję całość, to przyklejam. Z klejem jest ta możliwość, że zawsze można troszeczkę wyrównać w momencie przyklejania. Jeszcze daje nam pole do manewru. Zwróć uwagę, że teraz ten główny panel jest mniejszy, ale on jest jeszcze mniejszy od białego podbicia. Dlatego białe podbicie jest mniej więcej o centymetr mniejsze od papierów drobne kwiatuszki, a na to dodatkowe pięć milimetrów mniejszy ten panel główny. Co jeszcze robię, żeby ta praca była bardziej bogata, żeby była bardziej trójwymiarowa? Korzystam z kosteczek trzy D bądź z tektury, birmaty. Co mam pod ręką, to co mi bardziej pasuje w tym momencie. Może być to też pianka trzy D, to już wedle Waszego uznania. Ja tutaj mam takie trzy paski birmaty. Zawsze się staram, żeby to nie było w jednym kawałku, dlatego że w jednym kawałku birmata może się wygiąć, może nam pofalować trochę pracę. Nie lubię tego efektu, więc zawsze staram się podzielić ją na kawałki. I tak wygląda nasza przygotowana jak gdyby baza do stworzenia kompozycji. Dociskam wszystko kością introligatorską i to sobie może chwilę poczekać. W środku na tych różyczkach będzie dołożone y, życzenia na białej kartce wydrukowane. I teraz zabieram się za ozdabianie. To są wszystko wycięte elementy z kolekcji. Do tego mam koronkę, wyciętych parę listków wykrojnikiem. Ja listki bardzo lubię, mam przeróżne wykrojniki. Naszykowałam sobie jeszcze żel medium, białą farbę do y, pryskania i odrobinę świecidełek. Mam znowu piękny brokat i od y, Ewy Argalskiej. Wszystkie te produkty możecie kupić w Zielonych Kotach, są na półkach, sprawdzałam, więc zabieramy się do działania. Na początku przyklejam klejem na gorąco koronkę. Koronka daje mi taką bazę, daje poczucie takiej przytulności, romantyczności, zwiewności, bo to są bardzo delikatne koronki. Ja ją delikatnie faluję, nie przyklejam jej na płasko, tylko staram się też, żeby ona dawała nam taki jeszcze bardziej lżejszy wygląd. I na to już powoli układam kompozycję. Chciałabym głównym elementem, żeby był to motyl, który no, dla mnie strona z motylami w bloczku do wycinania jest wspaniała. I się nie mogłam długo zdecydować, którego motyla wziąć, ale wybrałam sobie taki dosyć duży okaz i chciałabym, żeby właśnie on stanowił główną część mojej pracy. Dlatego już kompozycje kwiatowe, serwetkę, ramkę, wszystko układam tak, żeby ten motyl był na wierzchu. <clears throat> I teraz powoli zaczynam to przyklejać też na kosteczki trzy D. Kosteczki również możecie dostać, pianki trzy D w kotach, w zielonych kotach. Są różne wysokości tych kosteczek i w zależności od tego, jaki efekt chcę uzyskać, takie kosteczki stosuję. Czasami jest to jeden milimetr, a czasami więcej. I tutaj y, można zobaczyć, że czasami kleję klejem na gorąco, a czasami klejem introligatorskim. Jeśli papier do papieru, nie ma problemu, żeby to był klej introligatorski. Jeśli są to jakieś dodatki tekstylne, zawsze wolę to przyklejać klejem na gorąco. W tym momencie po prostu ja wyłączyłam klej i on mi ostygł, dlatego też częściowo posiłkowałam się klejem introligatorskim. Klej introligatorski troszeczkę dłużej schnie, dlatego do budowania kompozycji zazwyczaj już wtedy używam tak na sztywno kleju na gorąco. I zwróć uwagę, jak teraz, nawet jak są kosteczki duże i są za duże, to ja je przecinam. Przecinam je na arkuszu od razu, wtedy nie przyklejają mi się do nożyczek. I każdą kompozycję staram się lekko wygiąć, żeby ona też była taka lżejsza. I teraz widać kawałki birmaty, smaruję klejem, one mi dają fajne podwyższenie. Nie przytłaczają, nie stwarzają, że ta praca jest jakaś bardzo, bardzo wysoka, ale już dają ten efekt cienia, efekt przestrzenności. Z dużych kawałków nie ma problemu, żeby je pociąć. Naprawdę nie trzeba się tego obawiać. Nawet jak ta ramka jest dosyć mocno ażurowa, może nie ażurowa, ale wycięta, to, to ja sobie po prostu to dokładam z boku, patrzę, sprawdzam, po której stronie są cienie i jak przyklejam birmatę, to wtedy jeszcze ładniej to wygląda. Zwróć uwagę, że żeby praca była stabilna, to nie można tego przykleić tylko w jednym miejscu. Ja staram się, żeby te prace nie były takie tylko na półkę i patrz, nie ruszaj. Staram się, żeby one były też użyteczne, żeby spokojnie osoba, która otrzyma taką kartkę, mogła ją podotykać, poglądać, pokazać innym i żeby się nic z nią nie stało. Dlatego staram się podklejać te elementy w różnych miejscach, żeby były stabilne. Jeśli robicie kompozycję tak jak ja teraz robię, że ona nie jest taka jeden element na drugim, tylko gdzieś są przesunięcia, zwróć uwagę, ile wysokości trzeba dodać, bo tutaj serwetka była podniesiona na to ramka i z prawej strony, gdzie już serwetki brakowało, musiałam podłożyć już dwie wysokości birmaty, żeby to było na jednym poziomie.
I tutaj już widać, jak uzupełnia mi się kompozycja. Chciałam też, żeby ten motyl jeszcze bardziej wybijał się z pracy. Chciałam, żeby on jak najbardziej przykuwał swoją uwagę, ale też stwarzał efekt naturalny. Dlatego wymyśliłam, że górne skrzydełka są na podwójnych kosteczkach, a te dolne są na pojedynczych. Przekleiłam te kosteczki niżej, żeby lepiej <clears throat> się przykleiły do podłoża. I teraz jak już naklejam tą główną ozdobę, to możesz zobaczyć, jak ładnie wyglądają te skrzydełka na górze. One są bardziej odstają, a na dole trochę mniej. Widać to tylko z boku, kosteczki są białe, więc one też się jakoś bardzo nie wyróżniają. Spokojnie można sobie tak pokombinować. I teraz przyszedł moment taki już mm, wieńczący praktycznie pracę, dlatego że dokładam listki wycięte z wykrojników. Tutaj są przeróżne listki. Są listki od Lady E Design, czyli od Emilii Sieradzan. Są paprotki i takie dłuższe, wyciągające kompozycję listki od Craft and You Design. Wszystkie te wykrojniki możecie dostać w Zielonych Kotach. Naprawdę jest w czym wybierać. I często jak robię zakupy, to staram się coś tam dorzucić do koszyka, bo bardzo lubię listki, bardzo lubię listki mieszać, żeby były różne kształty w jednej kompozycji. Wiadomo, że one są często przykrywane czy kwiatami, czy innymi rzeczami, ale lubię tą różnorodność, a zachowuję jednolitość w postaci jednego koloru. Tutaj dokładam białe gałązki, żeby troszeczkę wydelikatnić te listki i takie różne dodatki możecie też znaleźć w Zielonych Kotach w sekcji wykrojniki. Czy to są kuleczki, czy to są jakieś takie y, paski, czy y, kreseczki. No ja takie rzeczy bardzo lubię. One fajnie przełamują mi tą kompozycję. Ja je często rozrywam na mniejsze kawałki, ale gdzieś tam z boku one wystają i uzupełniają kompozycję. I teraz już czas na przyklejenie kwiatów. Kwiaty bardzo lubię. Kwiatów jest ogrom. Przekładam sobie, które nie będą przytłaczały kompozycji, które nie zabiorą uwagi od motyla. I kwiatów naprawdę jest spory wybór w Zielonych Kotach. Od kwiatów papierowych, które bardzo lubię, przez kwiaty materiałowe, czy nawet możecie się pokusić i same takie kwiaty zrobić. Jest też bardzo dużo tuszy w Zielonych Kotach, czy pręcików, także materiały do robienia kwiatów, do uzupełniania ich też z pewnością znajdziecie w tym sklepie.
Kompozycję uzupełniam już malutkimi listkami, które również wycięłam z kolekcji głównej. Tam są takie bardzo przyjazne do wycinania listki, bez żadnych zawijasów, nie są ani za duże, ani za małe, a pięknie się komponują kolorystycznie z całością papierów. To bardzo lubię w kolekcjach, gdy listki, listki, wszystkie elementy są ze sobą ładnie spójne. I wtedy nie trzeba się denerwować, że jakiś kolor nam nie pasuje. Wycięłam też dwa małe motylki i zastanawiałam się, czy je umieścić na pracy, dlatego że chciałam, żeby ten jeden duży motyl był główną taką ozdobą, ale mnie nęciły też te malutkie i stwierdziłam, że umieszczę je na pracy, ale tak, żeby to nie one grały pierwsze skrzypce, a jedynie były uzupełnieniem. I zaraz zobaczysz, gdzie ja te motylki umieszczę. A tutaj jeszcze widzisz, jak uzupełniam ramkę, która według mnie była zbyt wiotka. Za bardzo odstawała od pracy i się bałam, że się może zniszczyć. Motylki przed przyklejeniem wyginam im skrzydełka, żeby było widać, że one lecą, że one nie są płaską grafiką, tylko żeby były bardziej naturalne. Jeden przykleiłam pod kwiatkiem głównym, a drugi z drugiej strony na kwiatku, bo motyle lubią kwiaty, więc myślę, że mu tam będzie dobrze. A ten główny motyl nie został przyćmiony i nie jest odwrócona od niego uwaga. I tutaj żel medium smaruję sobie miejsca, gdzie będę chciała dodać błyskotki, bo to już jest ostatni etap tej pracy. Dodanie cekinów, dodanie brokatu, bo lubię, jak się świeci. Najpierw nakładam grubszy brokat, znowu tutaj też sobie maczam pędzelek w żel medium i nakładam na skrzydełka motyla, na, trochę na kwiatki, trochę na listki. W tych miejscach, gdzie wydaje mi się, że ta praca będzie naprawdę ładnie błyszczała i chcę podkreślić dane miejsce. Po nałożeniu grubszego brokatu, cekinów, to w zależności jak uważacie, raczej cekiny chyba to są, bo są większe. Przystępuję do nasypania tego drobniejszego brokatu. Zawsze staram się, żeby najpierw grubsze elementy przykleić, a dopiero później lżejsze. Z cekinami, z brokatem jest tak, że ja bardzo lubię, jak się ładnie świeci, Ale nie lubię też przedobrzyć, dlatego często sprawdzam, czy nie jest za dużo, czy nie jest za mało, gdzie jeszcze dołożyć. A na koniec widzisz, posypałam wszystko. Tam, gdzie jeszcze żel medium było wilgotne, dosypał mi się brokat. Żeby go nie zniszczyć, to wysypałam to, strzepnęłam na kolekcję, potem z tej kolekcji do słoiczka i będzie można jeszcze używać. I tak się prezentuje moja praca. Mam nadzieję, że Cię zachęciłam do zrobienia swojej pracy, do zakupów w Zielonych Kotach i cóż, do zobaczenia!